Siemano, z tej strony Midux. Witam was w 11 odcinku Darmowych Gier. Dzisiaj prawdopodobnie będę się wkurzał na tę grę i to jeszcze bardziej niż w 9 odcinku i w ogóle innych, nawet przy GTA się mniej wkurzałem niż prawdopodobnie będę przy tej grze. Jest to Cat Mario. Gra jest tutaj po chińsku z tego co to jest? Co to znaczy? What the fuck? Nieważne, dobra. What? What? No dobra, nieważne. Rozpoczynamy tak. Gra jest podróbką Super Mario Brothers. Niby wszystko wygląda bardzo fajnie. Ale tak. Te chmurki musimy unikać. Tylko na nie naskoczymy to... A nie, dobra, nieważne. No. <laughs> Co? No. Nie róbcie sobie ze mnie jaj. Grałem prawdziwe Mario. No to... O! Już na starcie. Wszystko mnie chce zniszczyć. Dobra, już na starcie wszystko. Co się stanie, jak lecimy w tą chmurkę właściwie? O! O! A, dobra, to są zwykłe krzaki, nie kolce. Wcześniej mi się wydawało, że kolce. A może jeszcze tam skoczysz. Co to ma być? Jeszcze raz. Brawo. O, kolesia skrowaliśmy. No, jak? Jak on się od niego odbił? No tutaj trzeba uważać. Kolejni. To... <laughs> Tak nawet w prawdziwym Mario nie jest. A mogę w następnym odcinku Mariana zrobić, nagrać. A się naprawdę ciekaw, co się stanie, jak wlecę tutaj. No to... <laughs> Co to ma być? Co to ma być? A już mam minus jedno życie, a dalej jestem na startowym etapie gry. No to nie! Nie. Nie, nie, nie. Minus 2. Jeszcze ta psychodeliczna muzyka w tle. Dobra. O. Nie! Witam, musiałem zrobić takie chwilowe cięcie. Dlaczego ja się nie mogę poruszać? Come on. O, coś się zbagowało przed chwilą. No, kurczę, sobie stąd zabiorę, żeby nie przeszkadzał. I co? No, wylatuj ty gościu. Dziękuję, że się postarałeś wylecieć.
<sighs> Ogólnie tą grę pokazał mi kolega z klasy. Tej gry nienawidzę już od pierwszego wejrzenia. No, nie. Serio? Jak i na początku ten pedał wyskakujący, to jeszcze ta ściana spadająca. Nie! Nie goń mnie! Won! Pełnia spokoju, pełnia spokoju. Będzie dobrze. Tutaj trzeba uważać. O. No to mam już taktykę zresztą. Teraz tutaj. Dobra, myślę, że jak tutaj stanę, to nic mi się nie stanie. No, dawaj. Grzybek! No. Nie to chciałem. Nie to chciałem zrobić, nie o to mi chodziło przy nagrywaniu tej gry. Chciałem tą grę przejść, żeby nie... O. Moje następujące pytanie jest takie, czy ta gra jest naprawdę taka trudna, czy ja jestem takim lamą? No dawaj. No dawaj, wyskakiwać tutaj. Naprawdę, teraz wychodzi na to, że jestem jakimś lamą w tej grze. Chociaż wiadomo, ja w takich grach często lamię, ale... W oryginalnym Marianie już mi jakoś... Szlak. Już żeby nie był szlak. Jasny to trafił. Serio? Jeszcze to się zbaguje? Dobra, nieważne. Oczywiście tutaj nie można sobie normalnie przelecieć, trzeba tak przeskakiwać. Ale jedno powiem, w tej grze grafika jest <laughs> nawet gorsza niż w Marianie. Super Mario Brothers. A jeb, zniszczymy sobie to. Ło! Nie! Nie! Nie. Mam tego dosyć! Boże, tylko nie to. Dziękuję. Przynajmniej tak lamiąc to się można nauczyć. Ciekawe, czy ja w ogóle przejdę ten poziom. Prawdopodobnie nawet nie dojdę do następnego. Dobra. Ło! LOL!
Checkpoint. To się liczy. Ups, skręciłem przed chwilą mikrofon. Dobra. Gwiazdka, co się stanie, jak wezmę gwiazdkę? Nie. Jak gwiazdka może mnie ranić? Jak? Co się stanie, jak na to naskoczę? Przynajmniej tyle. O nie! Dlaczego ja to wziąłem? Nie! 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 Won. Co? Co? No ja nie wierzę już w tą grę. Ja pierdolę. Nie! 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 Fuck. A tylko mi powiedzieć, że coś mnie tutaj zaatakuje. Całe szczęście. Co? Jezu. O tym zapomniałem. Minus 18 śmierci. Dobra, nie jest tak źle. Naprawdę? Ta gra jest fajna. To mnie wkurza. Jeżeli ja w ogóle przejdę ten poziom, to będzie jakiś cud. O grze już nie wspominam. Dobra. Trzeba być ostrożnym. Nie! Fuck, nie wyjdziemy stąd teraz. Co nie? Dziękuję. Wynaleźli dla nas pułapkę. Swoją drogą tak, wiem, że Blow to nagrał. Ło! Tak, swoją drogą wiem, że Blow nagrał tą grę, ale naprawdę, po takim czasie już bym nawet zapomniał o tej grze. Dopiero ostatnio się o niej dowiedziałem. Potem nagle spojrzałem i kiedyś jeszcze Blow to nagrał. Potem z tego co wiem... Fuck. Potem z tego co wiem jeszcze Masterczułek. Serio? Ty nawet spaść nie umiesz przepaść. Ja tej gry mam dosyć. Co mówiłaś? Potem jak skończę nagrywać.
Znowu tutaj musiałem wleźć. No po prostu nie wierzę. Nie wierzę w tę grę już. Ja wiem, po prostu nie wierzę. Tego mam dosyć. I to tak bardzo, że... Ale nie no, spróbujemy chociaż przejść ten etap. I zobaczymy, co będzie. Dobra. Aha. Aha. Jak widać tego etapu, to ta gra mnie nie dopuści po to, że ja w nią wlazł. Spokój, wszystko będzie dobrze. Dobra. Już nie jest tak źle. Dobra, lecimy. Co? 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 What the fuck? Nie! Ja pierdolę. Ła. Ała. Ała, moja głowa. To jest problem słuchawek na kablu. Ała. Ała. Teraz mi głowa boli przez te słuchawki. Dobra. Podlecimy sobie tutaj. Uważamy na chmurkę. Oho. Teraz ci gościowie. What the fuck? What the fuck? Serio? No tak to jeszcze wpaść do tego kanionu. <sighs> Dobra, jeszcze trzy próby. Daję sobie jeszcze trzy próby. A potem po prostu spasuję, bo tego się chyba już naprawdę nie da przejść. Chyba że trzeba przejść mając mniej niż 3 śmierci. No a tutaj to już sobie poradzę. Nie. I co teraz? To mnie zabije.
No Jezu. Już się tak w ogóle nie odzywam, sorry za to, ale... Co ja mogę innego mówić przy tej grze? Na tej gry mam dosyć już naprawdę. Nie. Koniec. Koniec to już naprawdę koniec. I co tu robią te pliki wordowskie i w ogóle co to ma znaczyć? Dobra. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej wkurzających gier, możecie proponować mi nazwy gier w komentarzu, ja sobie je potem ogarnę między odcinkami, muszę to być przede wszystkim darmowe. No, proponujcie mi, zostawiajcie łapki w górę, dawajcie subskrypcje. Zapraszam was już na mojego Facebooka i wszystko co macie tam na dole w opisie. A tymczasem ja się z wami żegnam, na razie trzymajcie się i cześć!